Dominik Woźniak, M M A kropka P L. Jesteśmy na dwa dni przed e, galą U F C w Zagrzebiu. Pierwszą galą U F C organizowaną e, w Chorwacji, a ze mną Damian Stasiak. Witaj.
Witam.
E, Na początek chciałem zapytać, jak Ci się tutaj podoba w Chorwacji, jak Cię przywitali. No to jest pierwsze, e, pierwszy event tutaj e, U F C na, w tym kraju, więc no, trzeba zapytać też o tą e, organizację do tej pory.
No ja myślę, że U F C wszystkie gale, jakie organizuje, organizuje na podobnym e, poziomie. Tutaj orga-, organizacyjnie wszystko dopięte na ostatni gu-, e, guzik. Od samego początku jesteśmy, e, tutaj op-, objęci opieką przez U F C. Wszystko jest tak jak trzeba.
A jakbyś e, m, chciał to porównać do tych gal, na których już walczyłeś właśnie w U F C, wygląda to tak samo, wszystko tak samo profesjonalnie?
Tak, zdecydowanie to jest tak samo jak w Krakowie.
E, Chciałem Cię zapytać, e, no już za dwa dni walczysz z, tutaj z Chorwatem, z Filipem Pejiciem. E, Co powiesz o tym przeciwniku?
Co mogę powiedzieć? Jest to dosyć kompletny przeciwnik, e, uta-, uta-, utalentowany, jest dobrym stri-, strikerem, jest, e, jest silny, wytrzymały, e, a tak naprawdę więcej okaże się już w samej wa-, walce, już zobaczymy, e, jak jego forma i będziemy tak walczyć, żeby tą walkę zwyciężyć.
Czy mógłbyś powiedzieć coś e, o swoich przygotowaniach, jak przygotowywałeś się do tej walki?
Czy no, przeszedłem przez pełen okres, e, przygotowawczy, budowaliśmy na początku motorykę, później, e, cały czas poprawialiśmy moje aspekty te-, techniczne w różnych aspektach stójkowych, parterowych, e, zapaśniczych. E, później przeszliśmy do szybkości, mówię, wszystkie, e, wszystkie etapy zostały zro-, wykonane, więc, y, jesteśmy bardzo dobrej myśli.
E, No, walczyłeś wcześniej e, kategorię wyżej, teraz walczysz e, kategorię niżej. E, To już jest ta ostateczna kategoria właśnie ta kogucia, w której chcesz już kontynuować na stałe swoją karierę?
No myślę, że jeśli będę w U F C, to tak, to tak, to, to jest moja kategoria, w której po-, powinienem być. Y, myślę, że to właśnie będzie ta, która będę siłowo, e, jak najbardziej zbliżony do moich przeciwników.
E, No właśnie, bo, bo twój przeciwnik e, walczył nawet w kategorii lekkiej, prawda? Nie boisz się, że jednak e, e, może, może inaczej, e, czy uważasz, że może być tak, że nie zrobi tej wagi na przykład, no bo tam już jest, tam on ma ponad metr osiemdziesiąt e, i chciałem zapytać, czy myślisz, że jeśli zrobi tą wagę, to czy może być tak, że będzie jakby dużo, e, dużo lepszy fizycznie od ciebie?
Nie myślę nad tym, jaki on będzie, dla mnie jest to zupełnie nieistotne. Najważniejsze, żebym ja był w stu, w stu, w stu procentach swojego przygotowania, żebym po zbijaniu, e, dobrze wró-, wrócił do swojej wagi optymalnej. Jeśli ja, ja będę w pełni w stu procentach go-, gotowy, to, to jaki on będzie, to jest dla mnie zupełnie nieistotne.
E, Chciałem jeszcze zapytać o samego e, przeciwnika, jeśli chodzi o twoje przygotowania, e, skupiasz się na tym, żeby analizować walki e, swoich przeciwników, czy raczej po prostu robisz swoje i e, jakby masz już stały taki plan opracowany, który e, wdrażasz w życie podczas walki?
No na pewno patrzyliśmy, jakie są jego najmocniejsze strony i najsłabsze strony. Tak zawsze jakiś game plan jest. Już wiadomo, że walka weryfikuje to wszystko. Jeśli będzie szło według tego planu, jaki za, za, zaplanowaliśmy, no to będzie szło i będzie fajnie. No ale jeśli nie będzie szło we, według planu, to będziemy wa- walczyć tak, jak walka będzie na to pozwalała.
E, No oczywiście z racji tego, że zbijasz wagę, że jesteś na e, końcowym okresie, nie będę cię więcej męczył. Na koniec chciałbym jeszcze zapytać, czy chciałbyś kogoś pozdrowić, e, komuś podziękować.
Pozdrawiam wszystkich kibiców, którzy mi kibicują. Dziękuję firmom, które mnie wspierają. Firma Agnieszki Sadowskiej, Centrum Ubezpieczeń z Aleksandrowa Łódzkiego, firmie Opium, Jubiler, firmie Radek Konstrukcje Stalowe i firmie Pitbulls. To jest serdeczne dzięki, bo bez tych firm na pewno mój rozwój nie byłby możliwy.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.